Pięściarz grupy Siemion Team. Do tej pory bez porażki. W pięciu walkach zanotował pięć wygranych, w tym jedna by knockout. Przed Państwem Remigiusz Wóz.
Waga półciężka, walka zakontraktowana na dystansie ośmiu rund. Życiowa szansa przed Remigiuszem Wozem. Pięć walk, pięć wygranych, jedna przez K O, limit wagowy siedemdziesiąt dziewięć kilogramów trzysta siedemdziesiąt dziewięć gram. Light Heavyweight Division sto siedemdziesiąt pięć pounds, siedemdziesiąt dziewięć trzysta, siedemdziesiąt dziewięć trzysta waży Remigiusz Wóz.
Poznajmy rywala Remigiusza. Nadzieja polskiej wagi półciężkiej. W osiemnastu walkach zwyciężał siedemnaście razy, w tym sześciokrotnie przez K O. Jedna walka w jego karierze zakończyła się remisem. Przed Państwem zawodnik grupy Portfel kropka P L, Dariusz Sęk.
siedemnaście wygranych, żadnej porażki, jeden remis na rozkładzie już Rusał, już Jomordaszwili, no a tutaj w roli oczywiście zdecydowanego faworyta przystępuje do walki z Remigiuszem Wozem. siedemdziesiąt osiem kilogramów siedemset gram, siedemdziesiąt osiem kilogramów siedemset gram waży Dariusz Sęk. osiem rund, waga półciężka i od razu poszli twarzą w twarz. Sęk kontra Wóz. Już jutro podczas Polsat Boxing Night, tu w Ergo Arenie. Zostawcie coś na jutro. Uśmiechnijcie się do fotoreporterów i publiczności. Dziękujemy bardzo.